Dzień dobry. Dzisiejszy film to będzie taki typowy vlog treningowy. Pokażę Wam cały mój trening, pokażę też, co dokładnie robię, jak to robię i opiszę, dlaczego wykonuję poszczególne rzeczy. Przechodzimy sobie od razu do konkretów i do pierwszego elementu, jakim będzie oczywiście rozgrzewka. I aby mieć taki jakiś kontekst tego treningu, to aktualnie mam dwa treningi w tygodniu takie typowo siłowe. Do tego jeszcze mam trzy treningi boksu. Tak więc tutaj jakby głównym celem tego treningu siłowego jest to, aby utrzymać siłę, masę mięśniową i także aby wspierać moje treningi boksu. Stąd będą tutaj także pojawiały się elementy pracy nad dynamiką i tego typu rzeczy. Tak więc idziemy teraz sobie do rozgrzewki, którą wykonam w formie gimnastyki, a potem przejdziemy do etapu numer 2, którym będzie takie typowe pobudzenie, w którym połączymy sobie pracę izometryczną, a także pracę dynamiczną. Tak? Dobra, jestem już po gimnastyce. Teraz pora na to, żeby się lekko pobudzić i tu użyjemy sobie połączenia dwóch elementów. Pierwsza to będzie izometria, czyli martwy ciąg rumuński izometryczny, który połączę sobie ze skokami w przód. Wykonam trzy takie serie. Trzymam około 8 sekund izometrii i robię ogólnie co każdą rundę 5 skoków.
Dobra, jestem już po. To się wydaje ogólnie trudniejsze niż na filmie, tak więc polecam sobie to na własną rękę sprawdzić. I tutaj celem przede wszystkim jest to, aby pobudzić układ nerwowy, ponieważ za chwilę takim najcięższym moim dzisiejszym zadaniem będzie właśnie martwy ciąg rumuński, a i izometria pokonująca i skoki do przodu będą się bardzo dobrze zgrywały do tego, aby przygotować moje ciało właśnie pod ciężkie ciągi. Teraz przechodzę do zadania głównego, gdzie będę robił obwód trzech ćwiczeń. I tutaj połączę sobie to, o czym mówiłem wcześniej, czyli martwe ciągi rumuńskie. Do tego dodamy wyciskanie sztangi nad głowę i do tego jeszcze dodam sobie wiosłowanie ketlem w podporze tułowia. Tutaj całość wykonuję właśnie w formie obwodu po to, aby maksymalnie zaoszczędzić czas i aby też maksymalnie wykorzystać czas, który mam na treningu. Tak więc tutaj właśnie do tego sprawdzi się idealnie obwód. I działa to w ten sposób, że wykonuję na początek martwy ciąg rumuński, odpoczywam sobie jedną minutę, potem przechodzę do OHP, robię około 8 powtórzeń, odpoczywam sobie jedną minutę, po czym przechodzę do wiosłowania ketlem, wykonuję po 12 razy na każdą rękę i odpoczywam sobie półtorej minuty przed kolejnym obwodem. I tutaj z reguły pada pytanie, czy jeśli trenuję w ten sposób, to nie będę na poszczególnych liftach zbyt słaby. I odpowiedź brzmi oczywiście, że nie. Z tego względu, że jeśli się przyjrzymy, to na przykład pomiędzy każdym poszczególnym martwym ciągiem rumuńskim mam przerwę co najmniej 4 minuty. I to pozwoli mi w pełni wypocząć w kontekście tego ruchu i to także pozwoli mi, żeby używać odpowiednich ciężarów. I tak samo działa to w przypadku OHP i wiosłowania. Tak więc mimo, że tutaj praca wydaje się ciągła, to pomiędzy każdym poszczególnym obwodem i tak jest odpowiednia ilość przerwy. Jestem już po, wykonałem 4 takie obwody i teraz przechodzę sobie do pracy dodatkowej, gdzie także będę robił obwód, ale będzie on złożony już teraz z trzech dużo mniejszych ćwiczeń. I tutaj teraz sobie połączę uginanie hantlem na biceps, wyprosty na tricepsy na gumie, plus dam sobie akcent na brzuch w postaci skrętów rosyjskich.
I w tym obwodzie będę używał troszkę mniejszych przerw. Pomiędzy każdym poszczególnym ćwiczeniem trzymam tylko 45 sekund przerwy i ogólnie wykonuję 3 takie rundy całościowo. Jestem już po i teraz powstaje pytanie, ile taki trening mi zajął czasu. I teraz tutaj macie screen z zegarka. Całość wykonałem dokładnie w godzinę i 2 minuty. A myślę, że jeśli bym nie nagrywał pomiędzy poszczególnymi ćwiczeniami jeszcze tych filmów, to udałoby się zrobić ten trening około 55 minut. Tak więc tutaj macie teraz sposób, jak zrobić trening w godzinę, który będzie efektywny i który przede wszystkim da Wam efekty w postaci budowania siły i masy mięśniowej. Dobra, i w tym vlogu to byłoby wszystko. Ten film zrobiłem jako taki typowy vlog. Nie było tu żadnego skryptu, żadnego przygotowania wcześniej, po prostu nagrałem mój trening i powiedziałem tutaj o kilku elementach, co, dlaczego robię. Tak więc daj mi znać, czy chcesz tego typu filmów na kanale więcej, gdzie tłumaczę właśnie moje treningi w prosty sposób. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę i do następnego filmu.